Mam nadzieję, że wszyscy przynajmniej w bardzo drobnym stopniu znają Muminki, niezwykle sympatyczną serię książek autorstwa Finki Tove Jansson o trollach zamieszkujących baśniową Dolinę Muminków. To taka przepiękna opowieść o więziach, o potrzebie bliskości, kiedy spotykamy na przykład Bukę, która wielu wydaje się straszna, ale tak naprawdę jest bardzo smutną postacią, która rozpaczliwie poszukuje bliskości. Szczegół, który mnie zachwycił w tych ostatnich dniach, kiedy modliłem się nad tym dzisiejszym tekstem Ewangelii, to imiona rodziców głównego bohatera Muminka. Mama Muminka i tata Muminka. Oni tak się nazywają. To znaczy to, co ich określa w tej opowieści, to relacja, jaką mają do swojego syna. Ta relacja jest ich tożsamością. Dlaczego o tym mówię? Bo chrześcijaństwo nas uczy, że to właśnie relacje określają naszą tożsamość. Określają to, kim my jesteśmy. Miłość to jest najbardziej naturalna dla człowieka rzecz. My wszystkiego innego musimy się nauczyć w naszym życiu, a miłość to jest coś, co jest być może właśnie najbardziej naturalne dla nas. To jest coś, z czym my się rodzimy. Rodzimy się kochani i zdolni do kochania, bo zostaliśmy stworzeni na podobieństwo Boga, którego tożsamością jest właśnie to, że jest miłością. My przyszliśmy na świat z miłości i naszym powołaniem jest kochanie. Kluczowe słowo tej dzisiejszej Ewangelii to jest słowo wzajemnie. Pan Jezus nie mówi, żebyście kochali, bo nie da się kochać po prostu. Kochać to czasownik, który wymaga dopełnienia. Kochać kogo? Bo kochać to nie jest abstrakcja. W tym tygodniu, kiedy rozmawiałem troszkę z ojcem proboszczem o tej dzisiejszej Ewangelii, to on tak pół żartem skarżył się na to, że to jest taka bardzo abstrakcyjna Ewangelia. A to jest właśnie na odwrót. Mało jest fragmentów Ewangelii, w których Pan Jezus byłby aż tak bardzo konkretny jak dzisiaj. Miłość to jest zawsze konkret. Trzeba kochać kogoś. Jeśli ktoś mówi, że kocha tak ogólnie, że kocha całą ludzkość, no to tak naprawdę pewnie zmyśla. Musimy porzucić mit bezinteresownej miłości, to znaczy takiej, że da się kochać, że da się tylko dawać, nie otrzymując w zamian miłości. Bo ktoś, kto dużo daje, musi też dużo otrzymywać. My się zapisujemy w naszym życiu na różne szkolenia, na kursy, na warsztaty samorozwoju, żeby nauczyć się nowych umiejętności, nowych języków i bardzo dobrze. Ale gdy przyjdzie do tego, co najważniejsze, czyli do tego, jak mamy kochać, no to wtedy nagle zaczynamy improwizować. I niestety każdy może obecnie sobie wrzucić do tego wielkiego worka z napisem miłość, co tylko zechce, łącznie z największymi bzdurami.
Kultura tak zwana masowa, ona nas karmi takimi obrazami miłości, które bardzo często nie mają nic wspólnego z gotowością do oddania życia. A tymczasem Pan Jezus mówi dzisiaj w sposób bardzo konkretny: miłujcie się nawzajem tak, jak ja was umiłowałem. To znaczy pierwsze jest doświadczenie bycia kochanym. Można obejrzeć 1000 komedii romantycznych i zapisać się na 1000 kursów przedmałżeńskich, ale bez doświadczenia bycia pokochanym my nie zrozumiemy nic z tego, czym jest miłość. Bo to nie jest teoria, ale to jest praktyka. I jaka to jest tragedia, kiedy ktoś nie jest albo nie czuje się kochany przez nikogo. I taki ktoś nie będzie umiał kochać. Przykazanie miłości można zrozumieć tylko zaczynając od drugiej jego części. Tak właśnie tego, tak jak ja was umiłowałem. Bo miłość to nie jest co, ale to jest jak. Miłość ludzka jest obrazem miłości boskiej, oczywiście obrazem niedoskonałym, bo miłość ludzka to jest tylko miłość ludzka. Ona zawsze będzie troszkę zazdrosna i troszkę będzie szukała poklasku i pamiętała trochę złego, parafrazując chyba najbardziej niezrozumiany i używany w najbardziej niewłaściwych kontekstach tekst biblijny. Ale właśnie w tym leży całe jej piękno, w tej niedoskonałości, w tej ułomności, bo ta niedoskonałość, ta ułomność w miłości sprawia, że my potrzebujemy drugiej osoby w naszym życiu. Bo miłość to jest właśnie pokochać czyjąś słabość. To nie jest wbrew temu, co nam sugerują media i kultura, przede wszystkim uczucie. Miłość to jest relacja, to znaczy właśnie ta wzajemność. Miłość to jest coś, co działa w dwie strony. Tutaj potrzeba dwóch stron. To wzajemne wznoszenie się do góry, kiedy czuję, że przy tej drugiej osobie, czy przy osobach i dla tej drugiej osoby, czy osób chcę i staję się lepszy, że one mnie ciągną do góry, do Pana Boga. Miłość wreszcie to szanować czyjąś odrębność i czyjąś wolność, ale umieć też powiedzieć: proszę, nie odchodź. Proszę, nie zostawiaj mnie, bo Twoja bliskość sprawia, że jestem lepszy. Nie zostawiaj mnie, mimo że bywam okropny. Nie zostawiaj mnie, bo mi zależy, nawet jeżeli wydaje ci się, że mi nie zależy. I uwaga, to nie jest żaden wysiłek. Jak zwykle nie możemy szukać punktu wyjścia w samym sobie, bo ja nie mogę zmusić się do kochania kogoś. To jest raczej właśnie przyjąć to, że jestem kochany. My musimy szukać punktu wyjścia w tej drugiej osobie. Osobie przez duże O i przez małe o. My jesteśmy tutaj, bo właśnie uwierzyliśmy temu, jak kochał nas Pan Jezus. Tak jak ja was umiłowałem. I tu nie chodzi o uczucie, ale chodzi o tę konkretną, dorosłą miłość, którą okazał nam Syn Boży, kiedy wydał się na śmierć dla naszego zbawienia.
Chrystus został obecny wśród nas przede wszystkim nie pod postacią Najświętszego Sakramentu, ale właśnie tej miłości, którą okazujemy sobie nawzajem. Tego przykazania, które nam dzisiaj zostawia, abyście się wzajemnie miłowali. Myśmy Pana Jezusa zamknęli w tabernakulum, a samych siebie unieruchomili na kolanach i to bardzo często przeszkadza nam w realizowaniu tego przykazania, bo dużo łatwiej jest mieć sakrum przed sobą niż miłość bliźniego w sobie. A Pan Jezus mówi nam, że jest obecny z nami właśnie tam, gdzie okazujemy sobie wzajemną miłość. To znaczy, kiedy jesteśmy razem z innymi, z którymi być może jest nam trudno, raczej niż w izolacji na kolanach chowamy się przed życiem w Kościele. Oczywiście tego nie może zabraknąć, ale to nigdy nie może być zamiast angażowania się w relacje. I tak już powoli kończąc, słowa wypowiedziane przez Pana Jezusa, które usłyszeliśmy przed chwilą, padają w czasie ostatniej wieczerzy. Zresztą ten fragment rozpoczyna się wyjściem Judasza. To znaczy, można tak powiedzieć, że te słowa padają w momencie, kiedy dokonuje się zdrada Judasza. A tych zdrad w relacjach nigdy nie zabraknie, zdrad i kryzysów. Ta ostatnia wieczerza to więc taki moment kluczowy w życiu Pana Jezusa, moment, który zapowiada przejście z tego świata do domu Ojca. A jednocześnie musimy pamiętać, że te najważniejsze słowa, przykazanie miłości wzajemnej, nie padają ani w świątyni jerozolimskiej, ani w synagodze, ani w czasie nauczania tłumów, ale przy stole, przy kolacji. My nie przychodzimy tutaj na tę liturgię, żeby spełnić jakiś obrzęd, jakiś kult, ale właśnie po to, żeby się spotkać i żeby dotknąć Pana Jezusa, żebyśmy mogli poczuć bliskość Boga, który chce być blisko i który nieustannie nas o tym przekonuje, szukając nas w najciemniejszych zakamarkach naszego życia. Nie przestaje mówić nam, że Mu na nas zależy. Nie przestaje nas prosić, żebyśmy zostali przy Nim. I my siadamy do jednego stołu razem z Nim i z sobą nawzajem, żeby zostać posilonym i żeby doświadczyć tej wzajemnej miłości, żeby mieć siłę, żeby żyć i dawać życie innym. Dlatego wyjdźmy dzisiaj z kościoła, jeszcze nie teraz, tylko za kilkanaście minut, jak uczniowie z wieczernika i realizujmy przykazanie miłości, które zostawił nam Pan Jezus, tak żeby inni patrząc na nas mówili: zobaczcie, to są na pewno chrześcijanie, to są na pewno uczniowie Chrystusa, bo zobaczcie, jak oni się kochają.